Nadszedł czas działania.
Tak, działajmy. Bijmy się.
Niestety nie mogę pomóc.
Czemu nie chce się bić? Chodź się bić, ciulu. To se zostawię.
Beliar chyba mnie sprawdza.
No ja cię sprawdzam, będę na ciebie patrzył.
Każdy musi zapłacić.
No dobra, już zapłaciłem, Jezu się czepia.
Jeśli chcesz kupić wodę, pomów z niewolnikami.
Chcę się bić.
A co ty możesz zaoferować?
Handluję niewolnikami. Zajmuję się jedynie najpiękniejszymi kobietami w tej krainie. Obejrzyj mój towar, a szybko się przekonasz, że mówię prawdę. Możesz podejść bliżej i porozmawiać z wybraną dziewczyną.
Przynoszę pozdrowienia od Hamida.
Hamid, mój stary przyjaciel, jak sobie radzi?
W interesach idzie mu doskonale. Przysyła ci w podarku ten oto amulet.
Przepiękny. To coś naprawdę wyjątkowego. Ale nie, nie, nie mogę go przyjąć.
Nie przyjmiesz jego podarku?
Nie mogę. Chyba że wyślę coś Hamidowi w zamian.
Oto amulet Hamida. Zastanówmy się teraz nad twoim podarunkiem.
Chwila. Otrzymasz 500 sztuk złota ze skarbu oazy. Chwila. Weź 1000 złotych monet z mojego prywatnego skarbca. Dobrze? Dam mu w podarunku przepiękną Jasmin.
To go powinno ucieszyć.
Niech więc tak będzie. Zadbaj, aby Jasmin bezpiecznie dotarła do Morasul.
Podobno jesteś najpiękniejszą tancerką tej krainy. Jestem już zmęczona tańcem. Mam nadzieję, że wkrótce stanę się własnością kogoś, kto będzie mnie podziwiał również za inne rzeczy poza tańcem.
Zabiorę cię stąd.
Dobrze.
Chodź to, kuźwa. Idziemy. Się przejdziemy kawałeczek. Nóżki ma zdrowe. Jezus Maria, boso po tym piasku. Kobito. O Jezus Maria. Butów ci nie oddam. Zapomnij. Moje buty. Chcę się bić o nie? Okej, dobra. Ale jajca, że tak powiem. Woohoo! UPK motherfucker, chodź. Nie będę w stanie leczyć cię.
Sam się prosiłeś.
Proszę.
Jezus Maria, ona jest wytrzymalsza ode mnie. Ja pierdzielę, ile jej dali HP? 2000? Jezus Maria, ja ze zbroją. Jezus Maria, może te twoje ubranie to jakieś takie koksiarskie. Dajcie armor plus 500. <clears throat> Chodź tędy, bo i tak wiem, że tędy nie zejdziesz. Dostałem questa na ciebie. I ja chcę money za ciebie, bo jak nie, to... Bieda w kraju, chleb z serem. Okej, ale dobra, idziemy. Koniec tych sucharów. Po co ja w ogóle włączam to? Nie mam pojęcia, jestem głupi, ale. Ej, Makaryna. Ciekawe, czy jak wybiorę Adanosa, to będę mógł się do kogokolwiek modlić. Znaczy, w sensie do tych całych posągów. Bo jak wybierze się Innosa, to nie może się modlić do Beliara i odwrotnie. Że wybierze się Beliara i nie może się modlić do Innosa. Dziwne. Szwagier.
Rozprawiłem się ze strażnikami.
Doskonale, ojcze Wigoru! Oczywiście zasłużyłeś na nagrodę. Jeśli przyniesiesz mi również moje złoto, będę ci dozgonnie wdzięczny.
Oto twoje 700 złotych monet.
Dziękuję ci, ojcze honoru. Przyjmij wodę i złoto w dowód wdzięczności. Moja modlitwa będzie ci towarzyszyć na każdej spalonej słońcem ścieżce, przyjacielu.
Dobrze, dobrze. Nie strasz, nie strasz, bo się... No tak, dokładnie. No chodź, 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 chodź. Idziemy sobie tutaj. Idziesz czy nie idziesz? Chodź. Chodź, chodź, bo ja chcę pieniądze. Chcę pieniążki.
Polecę se na Khorinis. Tutaj. Chodź, chodź, chodź. Jezus Maria.
Sprowadziłem tu kogoś dla ciebie.
Piękna Jasmin! Nareszcie moja! Tak ci dziękuję, synu galanterii. Przyjmij to złoto. Polecę cię też Gonzalesowi.
Dziękuję. Hamid to uczciwy człowiek. Będzie mi tu dobrze.
No, jeszcze 500 doświadczenia dostałem. Zacnie, zacnie. Jestem dumny. Chwila, powiem mu.
Byli strażnicy Kafu to już przeszłość.
Dobra robota. Wiedziałem, że dasz radę. Dostaniesz pokaźną nagrodę. Gonzales będzie z nas dumny.
Z nas.
Mogę porozmawiać z Gonzalesem?
Gonzales jest pod wrażeniem twoich dokonań. Moim zdaniem wysoko zajdziesz wśród asasynów. Byleś tylko robił dalej to, co do tej pory.
Dziękuję. Właśnie to chciałem usłyszeć.
Lepiej idź prosto do niego. Czeka na ciebie.
Okej.
Chcę przejść.
Możesz wejść.
Tu sobie walniemy quick save'a. Okej, to czekaj, zaraz. Se poczytamy najpierw.
Nie ma tu nic ciekawego.
Okej, tu nie ma nic ciekawego, to jest Beliar. Ciężka skrzynia, to będzie trzeba otworzyć. A to jaka jest? Metalowy kufer.
Oddałeś Morasul wielką przysługę. Zapewne wiesz także, że zaginął asasyn Ramirez.
Co możesz dla mnie zrobić?
Dowiodłeś swych zdolności. Będę cię więc nauczać sztuki magicznej.
Niczego mnie tu nie możesz nauczyć.
Co z Ramirezem?
Wyruszył na pole pełne ruin. Do tej pory jednak nie powrócił. Pracuje dla mnie i chce wiedzieć, co jest nie tak.
Dobrze, zajmę się tym.
Jakie dobra.
Przynosisz mi prezent?
Nic z tych rzeczy. Chcę z tobą porozmawiać.
Dobrze. Udało ci się do mnie dostać, więc twój wysiłek zostanie nagrodzony. Porozmawiajmy.
Szukam kluczy do świątyni.
Interesujące. Jak mogę ci pomóc?
Wiesz coś na temat tych kluczy?
No dobra. Obaj jesteśmy biznesmenami, więc nie będę owijał w bawełnę. Mam jeden z kluczy.
A co za niego chcesz?
Orkowie chcą artefaktu pradawnych. Przeczesują całą pustynię. Zapłacą każdą cenę, żeby się dostać do najtajniejszych sanktuariów starożytnego ludu.
Dlatego ten klucz jest bardzo wiele wart.
Biorąc pod uwagę rozwój wypadków, wyceniam go na 10 000 złotych monet. Moim zdaniem to atrakcyjna oferta. Jak sądzisz?
Kurde, no dobra.
Masz tu złoto. Daj mi klucz do świątyni.
Interesy z tobą to czysta przyjemność. Mam nadzieję, że odbijesz to sobie na orkach.
Ech, że też musiałem się na to zgodzić.
Beliarze, daj mi władzę nad śmiercią i zniszczeniem.
Jest! Przywołanie demona. Amnezja się przyda.
Daj.
W sumie...
Daj.
Przywołanie szkieletu. Okej.
Daj.
Więcej... O, kasy straciliśmy już w pizdu. Ale za to jakie czary. Żądza krwi. Podróż duszy, przywołanie szkieletu. O, stary. Koksimy. W sumie wiecie co? Ja tu zapiszę. I ja będę się z wami żegnał, a więc cześć, siema i nara. Hell yeah. Aha, jeszcze dobra. Powiem wam co w następnym odcinku. W następnym odcinku przeczeszemy te dwie świątynie. Zajmiemy się też podbijaniem powoli pustyni. Podbijemy ją, po prostu ją skoksimy. I pójdziemy na Ishtar. Później przejdziemy sobie do Trelis, wykonamy tam zadania. Te wszystkie obozy buntowników też przeczeszemy, pójdziemy do Nordmaru. Se tam pogadamy, Xardasa se znajdziemy i wykonamy questy. No. Więc to by było na tyle, więc ja się z wami żegnam, cześć i nara, hell yeah, i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.